Witajcie! Zapraszamy na kolejny odcinek z Litwy, który rozpocznie się niemiłą niespodzianką. Później będzie tylko lepiej. Szawle z niezwykłą Górą Krzyży wspominamy do dzisiaj. Hanzeatycka Kłajpeda z Mierzeją Kurońską pozwoliła poczuć się jak w Gdańsku. Zostaw kciuk w górę, skomentuj film na koniec i ruszajmy!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu naszej wyprawy przez drugą R P. Tym razem z pokoiku w hosteliku. Wydawałoby się, że bardzo skromny, fajny pokoik za trzydzieści euro. Z widokiem na zupełnie nic. E, z telewizorem. Na taśmie. E, z łazienką, w której jest teraz Ola, więc to jest, to jest całkiem e, spory plus. No ale słuchajcie, nie mogłoby obyć się bez nieprzyjemności. Nieprzyjemności, które zaraz chcemy rozwiązać z panią i wyjaśnić z tego względu, że po pierwsze, jest tu niezidentyfikowana plama na ziemi, mokra plama, która pachnie niezbyt ładnie. Ale okej, ona jest na ziemi, jeszcze moglibyśmy przeżyć. Ale druga niezidentyfikowana plama jest na materacu. Mokra plama, śmierdząca plama, co spowodowało, że oboje spaliśmy na tym jednym łóżku. E, no, nie wyspaliśmy się zbytnio, bo to jest, nie wiem, czy nawet dziewięćdziesiątka, jakaś osiemdziesiątka. Chcemy zwrotu połowy kosztów. No to chyba uczciwa cena, co? Jak jest obsikane łóżko. Masakra. No nie sprawdziliśmy tego, no kto sprawdza materac przed wejściem, nie? Wejdzieliśmy, zapłaciliśmy, umyliśmy się, yy, posiedzieliśmy chwilę, pogadaliśmy. Ola kładzie się do łóżka, mówi, oj, coś mi tutaj przebija mokro. Nie chcę nawet o tym gadać.
No i pokazaliśmy pani plamę. Pani powąchała, aż panią odrzuciło, więc wiedziała, że nie kłamiemy. I oddała nam dwadzieścia euro?
Tak.
dwadzieścia euro. Chyba chciała wszystko, ale Daniel powiedział, że dwadzieścia euro wystarczy, no bo jednak, jednak spaliśmy i korzystaliśmy, no ale powiem wam, że doświadczenie kiepskie, ponieważ ja prawie w to usiadłam.
No bo jedno łóżko...
Znaczy, no, nie chcę nawet o tym mówić.
Lebedyna. <laughs> Nie, nie będzie specjalnego wagonu dla nas. No ale udało się kupić bilety razem z rowerami z, z Szawle do Kłajpedy. Kosztowało nas to trzydzieści sześć euro. Mamy jakieś trzy godziny i w, tych, w ciągu tych trzech godzin chcemy zajechać na górę tych krzyży. E, skąd wrócimy znowuż tutaj na e, wokzał, na dworzec. E, no i stąd już pojedziemy do Kłajpedy. Tam będziemy około piętnastej z hakiem. No i tam już sobie pokręcimy, pokręcimy odrobinkę. E, spotkamy się z Bernardem Newmanem. Zostaniemy na noc gdzieś w okolicach Kłajpedy, a z Kłajpedy ruszymy e, W stronę domu. Do Polski. Ja, tak samo jak i Ola, mam już dość Litwy.
To tak, jeżeli chodzi o tą Litwę, to nie do końca jest tak, że ona jest tylko zła, no bo też ma dużo fajnych rzeczy, tak jak na przykład to miejsce, do którego teraz jedziemy, czyli do tej góry Krzyży. No ale to zasikane łóżko wczoraj, to, że tu jest strasznie drogo, to, że nie ma tych takich ścieżek rowerowych, no kurka wodna, no jakoś tak i smutno tu jest strasznie, szaro tak, wszystko wygląda tak samo i te rozwalające się budynki na środku miasta, no to nie jest, nie są fajne widoki. Znaczy, no może to jest częścią tego kraju, ale...
Czekaj, a spróbujmy tędy, zobaczmy, czy tędy damy radę jechać. Taka Piotrkowska trochę, co? Piotrkowska. Słuchajcie, już z wolna dojeżdżamy. Tam po prawej stronie wieje, nie wiem czy mnie słychać, ale już widać krzyże. Te krzyże aż się wylewają z tej góry na drogę. Gdzieś po lewej będzie parking, gdzie można zakupić krzyż, który zabrać można ze sobą na górę.
Już z daleka czuło się wyjątkowość tego miejsca.
Co powiesz?
Powiem to, że jest to jedno z tych miejsc, gdzie może przyjechać osoba wierząca, osoba niewierząca, ale i tak, i tak zrobi to wielkie wrażenie, ponieważ tych krzyży jest tu tysiące. I z każdym tym krzyżem jest jakaś historia związana, bo tu ludzie przynoszą te krzyże, więc naprawdę no, no robi wielkie wrażenie.
Historia litewskiej Góry Krzyży pod Szawlami rozpoczyna się w tysiąc czterysta trzydziestym roku. Wówczas postawiono tam kapliczkę z okazji przyjęcia chrztu na Żmudzi. Po fiasku powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku zaczęto przynosić tam krzyże w różnych intencjach. Nadziei na lepszą przyszłość, w podziękowaniu czy jako symbol zadumy. Późniejsze władze Związku Radzieckiego próbowały zniszczyć to miejsce, nawet przy pomocy buldożerów. Obecnie na Górze Krzyży znajduje się ponad dwieście tysięcy symboli religijnych, które niestety nadal próbuje się spalić.
Kto to podpalił? Ja nawet nie mam słów.
No nie sposób się nie zgodzić z Olą, że to jest niesamowite miejsce, a tym bardziej jego historia, którą słyszeliście. E, chwila zadumy będzie w pociągu, bo mamy za dwie godzinki niecałe, półtorej godziny pociąg do Kłajpedy. Więc my powoli zbieramy się z tego wspaniałego, niezwykłego miejsca i jedziemy dalej. Po lewej zobaczcie te krzyże, o których wam mówiłem, które można kupić. E, kupujesz tutaj krzyż i zanosisz go na górę. Za ile? Eee, cztery euro, pięć euro, większy siedem euro. Dojeżdżamy już do Šiauliai, czyli, czyli do...
Szawlajne. Szawle. Jedziemy na pociąg, a pociągiem pojedziemy do Kłajpedy, a z Kłajpedy to już tylko trzysta kilometrów do Polski. Stresuję się, bo to jest nasza pierwsza podróż pociągiem od no ponad dwóch miesięcy. Nic nie rozumiem.
Jak?
No i słuchajcie, bardzo sprawnie nam to wszystko poszło. Nawet pani tutaj pomogła i przytrzymała flagi i pióra moje, żeby się nie połamały. Także jedziemy już. Fajny pociąg, mamy fajne miejscówki. O, ze stolikiem. Ekstra.
Było piękne.
No to zaczynamy przygodę w Kłajpedzie, mieście niezwykle podobnym do Gdańska.
Ja wyrzucę. Motława. No, nie ma co się dziwić. Kolejne miasto hanzeatyckie, więc yy, zbliżone do siebie, zarówno i Gdańsk, i Kłajpeda. E, czasy się zmieniają, ale nie na tyle, aby powstał most, który połączył Mierzeję z miastem. Co za tym idzie, wszystko wskazuje na to, że będziemy musieli skorzystać z przeprawy promowej.
Niby sielanka, niby słońce, a my śpieszymy się na prom. Jak, gdzie i którędy?
Biegaj.
Udało się!
Aciu.
Jesteśmy na pokładzie.
Tylko się zmienia jak w kalejdoskopie.
Jesteśmy na statku dzisiaj.
Tak samo jak i Bernard Newman. On również e, musiał przebyć tą przeprawę promową, e, o czym też napisał w książce. A za chwilę poczytamy jeszcze. To jak szybko płynie w ogóle, co? Przeprawa nie należy do tych najdłuższych. Po jakiejś może minucie, dwóch. Zaraz dotrzemy na drugi brzeg. E, zdecydowanie szybciej nawet niż polska przeprawa przez Wisłę. No ale też sprzęt inny. No to jest, wydaje się, że statek po prostu.
Po prostu to może być wycieczkowiec.
Nie.
I pociągiem, i rowerem, i statkiem dzisiaj. Nie wiem, co to będzie do końca dnia.
Fajnie tu, bardzo ładnie.
Uwierzcie, że ten widok był jak miód na serce. Nagle zupełnie zapomniałam o jednym z najgorszych noclegów w życiu. Słońce i morskie fale mają moc.
No jest coś niesamowitego. Nagle jedziemy tą nudną Litwą, na której się nic nie dzieje. Wchodzimy na prom, aby dotrzeć no do Bałtyku. No pięknie jest. Tam jest już Rosja, za niedaleko. Kilkadziesiąt kilometrów. Gdańsk jest gdzieś tam chyba, tak bardziej w tę stronę, tak. A Ola zaraz wam powie, co na to wszystko Bernard Newman. A poza tym tam nasze dwa rowery się stoją, tu namiot się suszy i tam y, to, tropik na namiot też się suszy.
Mierzeja Kurońska była niegdyś puszczą. Stopniowo jednak zimowe burze zasypywały ją piachem z nad morza, grzebiąc też wiele wiosek. Największym niszczycielem nie była wszakże natura, lecz człowiek. W czasie wojny siedmioletniej rosyjscy najeźdźcy wycięli szerokie szlaki przez puszczę. Na miejsce ustępującego lasu wdarł się piach. W ciągu siedemdziesięciu lat pięć wsi zostało całkowicie zasypane.
No dobra, słuchajcie, uciekamy stąd. Odrobinę zgłodniliśmy, więc trzeba skoczyć do sklepu. E, przejedziemy się jeszcze przez Kłajpedę. Aż miło to powiedzieć. Kolejny cel to Polska.
Z tej stronie spróbować, czy z drugiej?
Co?
I znowu na prom. Czas nie wiadomo kiedy tak przyspieszył. Musieliśmy zacząć myśleć o noclegu, a jeszcze zakupy przed nami.
A masz bilet?
Patrz.
Piękne popołudnie.
A prom y, euro trzydzieści od osoby. Ale jest stromo. Wchodzić to jeszcze, a schodzić to dopiero. Wojenny karabel. No i zobaczcie, można na Litwie spotkać ścieżki rowerowe?
Można i to jakie z prawdziwego zdarzenia.
Tak, i nawet są sklepy rowerowe.
Złota godzina złapała nas jeszcze w Kłajpedzie. Było pięknie, ale już lekka presja związana z brakiem pomysłu na biwak dawała się odczuć.
Ola, jak ci się podoba i podobała w sumie nawet Kłajpeda?
Bardzo ładna. Kłajpeda na maksa podobna do Gdańska. To, co się działo tu, a to, co się dzieje nad, nad Motławą, to praktycznie to samo. Nawet budynki były na maksa podobne.
No bo to miasto hanzatyckie.
No tak. Miasto portowe. No i ogólnie bardzo ładna. No widać, że jest jakieś życie w tym mieście w końcu.
Ale problemy ze ścieżkami takie same jak u nas. Zobaczcie, to jest piękna rzecz. Hulajnoga i samochód. Taka to ścieżka rowerowa.
Trochę życia w całym tym miasteczku już nie jest tak szaro, buro i ponuro. Chociaż, chociaż już jak się odjedzie gdzieś tak dalej, dalej, no to już wraca taka trochę monotonna Litwa. Te bloczki i nie bloczki. No ale ogólnie sympatycznie. No i są ścieżki rowerowe. Jakie są, takie są, ale w ogóle są, więc to jest duży plus. Bardzo duży plus, bo ogólnie na Litwie bardzo ciężko ze ścieżkami rowerowymi.
Bo w ogóle z jazdą na rowerze jest ciężko.
To też prawda.
Ty, ale to nie są biurowce, to bloki, nie? A zobacz, koniec miasta się nagle urywa. Masz dwa bloki i koniec miasta.
Obrzeża tak zwane.
Dzień dobry. To jak to powiedziała pani w Wilnie, welcome to Lithuania.
Welcome to Lithuania.
A jak nie wiesz, gdzie się rozbić, to rozbij się za balotem.
No to jak, jak, jak to było? Jak sobie pościelisz, tak się wyspisz. Hej. My mamy dzisiaj taki o, legowisko. Zaraz na tym będzie stał namiot. Będzie ciepło, mięciuchno i w ogóle ekstra. Bo trzeba wykorzystywać to, co matka natura daje. Tylko z umiarem i z rozsądkiem, żeby pan gospodarz, który jutro przyjedzie pewnie o siódmej rano, albo nie, o piątej pewnie, zbierać te snopki, to żeby nie krzyczał.
Tak, a tak naprawdę próbujemy wyrównać teren.
Bo nasze miejsce to perfekt miejsce. No ale odrobienie na górce. Dobra, my rozbijamy namiot, mamy robotę do zrobienia, mianowicie e, musimy wysłać e, dla naszego partnera wyprawy firmy Fjord Nansen post o nocowaniu w namiocie podczas wyprawy rowerowej. Czyli mm, takie nasze sposoby na to, gdzie można e, rozbić namiot, kogo zapytać. E, od tych banalnych po te takie nasze, rowerowe. No nic, więc to tyle na dzisiaj. Szawle, Kłajpeda, Bernard Newman. To był naprawdę długi i pełen wrażeń dzień. Pociąg, prom, w tym wszystkim rower.
A co? Coś nie coś potrafię.
Ola jest już zmęczona i chce się położyć spać ewidentnie. E, jutro ujście Niemna. Tak z daleka chyba, bo z czego co widziałem na mapie jest dosyć rozległe. E, a potem kierujemy się na granicę z obwodem kaliningradzkim. No i tak niedaleko tejże granicy będziemy jechać aż do granicy z Polską, do Trójstyku. To zajmie nam na pewno najbliższe trzy dni.
Trzy dni. Tak, trzymajcie kciuki za ścieżki, żeby nie było wertepów, bo jak będą wertepy, to będą pewnie za cztery dni.
Loverowi!
Jedźmy razem!
Dzień dobiegł końca, zasubskrybuj nasz kanał, a nie przegapisz kolejnych przygód i inspiracji. A jeżeli chciałbyś nas wesprzeć, możesz to zrobić na portalu Patronite. Wielkie dzięki tym, którzy są z nami i nas wspierają. Jesteście super, dzięki! I to byłoby na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!